W poprzednim odcinku.
Brawo, Optimusie! Ale to dopiero preludium.
Znajdźmy Fowlera i zabierzmy stąd dzieciaki.
Przez ciebie zaznajemy tych mocnych wrażeń. Co ty sobie myślisz, Miko?
Znam się na matematyce, a to jest mega poważne równanie.
Jeśli to zwyczajny dzień wśród Autobotów, to ja nie chcę tak żyć.
Twój nierozumny wybryk spowodował uszkodzenie statku i opóźnienie moich planów.
Megatron buduje most kosmiczny, by sprowadzić swoją armię najeźdźców.
A jedyne miejsce, w którym Megatron mógłby znaleźć tak wielu martwych wojowników, to...
Cybertron. Nie możemy pozwolić, by Megatron przesłał mroczny energon przez most kosmiczny. Jeśli zawiedziemy, martwi z Cybertronu powstaną. Przeniosą się siłą wiru i opanują Ziemię, zmuszając ludzką rasę do ugięcia się przed chorą władzą Megatrona.
<laughs>
Fajny rower.
Aha, Arcee, proszę, Miko już próbowała. Powiedz Optimusowi, że bardzo go szanuję, ale skoro macie wojnę z Decepticonami, to ja nie umiem wam pomóc.
Nie przysłał mnie Optimus i nikt nie prosi cię o pomoc.
Dobra, no to skoro się zgadzamy, że nie jestem materiałem na wojownika...
Jack, właśnie straciłam kogoś, na kim mi zależało. Może przemawia przeze mnie żal, może zaczynam cię lubić. Nieważne, nie chcę się jeszcze z tobą żegnać.
Optimusie, wyznaczyłem lokalizację mostu kosmicznego. Wysoko na ziemskiej orbicie.
Poza zasięgiem.
Dobra, wiem, że nie latacie. A mostem ziemnym się nie da?
Most ziemny ma niestety ograniczony zasięg. Rozciągnięty aż na orbitę, mógłby zerwać wir i rozsiać nas wśród gwiazd.
Ponieważ Megatron pewnie rozpoczął już tranzyt, musimy niestety zaryzykować. Mamy szansę go pokonać, jeśli pierwsi osiągniemy most kosmiczny.
Cześć! To znowu ja.
Autoboty, przygotować się, wyruszamy.
Ale dokąd?
Do ostatniej granicy.
W kosmos? A ja sądziłem, że nie mogą się tam dostać.
Nie mogą. Serio.
No to narka.
Uważaj na siebie.
Strasznie ci zazdroszczę.
Nawet nie myśl, żeby za mną iść.
Optimusie, jeśli zostawisz mnie samego na planecie pełnej ludzi, nigdy ci nie wybaczę.
Do zobaczenia, przyjacielu. Autoboty, jazda! Maksymalny gaz do dechy! Autoboty, transformacja! I grawitacja!
Nie patrz w dół i w górę, i w lewo.
Więc Megatron zapakował dość mrocznego energonu, by ożywić Cybertrończyków?
A ponieważ nie mamy odpowiednich środków, by unieruchomić most kosmiczny, przejdą tędy po naszych trupach!
<laughs> Optimus Prime nigdy nie zawodzi. Nie tak jak ty, Starscream!
Nie musisz się martwić, panie. Soundwave znajdzie współrzędne Cybertronu zgodnie z moją instrukcją. <laughs>
No, na co jeszcze czekają?
Zdaje się, że międzygwiezdny system nawigacyjny Decepticonów został poważnie uszkodzony.
A, moja własnoręczna robota.
Brawo, Bulkhead. Bez talerza Megatron nie może nakierować mostu na Cybertron.
Decepticony chyba wiedzą, gdzie jest ich planeta.
Naturalnie, ale Cybertron jest wiele lat świetlnych stąd. Aby dotrzeć do celu, ich sterowanie musi być astronomicznie precyzyjne.
Jeśli Megatron zadał sobie trud i przybył aż tutaj, musi mieć alternatywny system sterujący, choćby zdalny.
Z tego, co wiem o ziemskiej technologii, wątpię, by mieli tu choć jeden radioteleskop wystarczająco potężny, by zdołał odnaleźć Cybertron.
A co powiesz na mnóstwo połączonych radioteleskopów? Na przykład giganty z Array w Teksasie.
To nie zabawka dla dzieci.
Dobrze myślisz, Raf. Ratchet, niech agent Fowler zawiadomi tych w Array o niebezpieczeństwie.
Ty, żołnierzu! Nie masz munduru! Włożyłbyś jakieś spodnie.
To może być trudne.
Nie mogę przejść przez zaporę Array. Jest zbyt szczelna.
Ty myślisz, że mógłbyś zatrzymać Decepticony?
Może, gdybym był w środku.
E, e, ej, Raf, a gdybyśmy cię wprowadzili do środka, to znaczy do budynku, nie?
Wpiąłbym się do ich wewnętrznej sieci po drugiej stronie zapory.
Ryzyko jest zbyt wielkie. Decepticony tam będą. Być może nawet w środku.
Optimusie, nie pogniewaj się, ale sam powiedziałeś, że to ważniejsze niż bezpieczeństwo ludzi.
Właśnie, jeśli damy konom wygrać, będzie po nas i po wszystkich z naszej planety.
Raf.
Chętnie bym spróbował.
Wydaje mi się, lordzie Megatronie, że Autoboty coś kombinują.
Czyżby Starscream? Zabić ich!
Leci komitet powitalny.
Do tego trzeba się przyzwyczaić. Uff.
Ochrona to im chyba nawala.
Jestem! Decepticony niestety też.
Co?
Ale skąd to wiesz?
Ze schematu. Ta sama matma kosmitów, którą widzieliśmy na statku, ale tym razem mogę ją ściągnąć.
To pewnie most kosmiczny.
Decepticony zsynchronizują go z antenami, a ja się zsynchronizuję z nimi.
Zorientują się?
Nawet jeśli zobaczą, że jestem w systemie, nie będą wiedzieli, że jestem w budynku.
Co się stało?
Decepticony właśnie namierzają Cybertron.
Lordzie Megatronie, kosmiczny most jest gotów do akcji.
Nareszcie!
Namierzyli Cybertron, ale nie na długo.
Racja, Bumblebee. To na pewno dzieło Rafa.
Starscream! Co tam się dzieje?
Soundwave! Co tam się dzieje?
Talerze zawracają w stronę Cybertronu. Znowu im namieszam.
Co będzie, jeśli kony zauważą, że ich wkręcamy?
To tylko wirtualna walka. No wiesz, jak w grach online.
Ta, Jack! Co one nam zrobią? One pewnie są <laughs> tysiące kilometrów stąd.
A! A!
Nie dam im się znów podłączyć.
A! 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 A!
Dałaś mu siekierę!
Niedobrze. A, dlaczego odleciał?
Przeciął światłowód. Talerze są skierowane na Cybertron. No dobre.
Teraz Starscream?
Teraz.
Nareszcie!
Powstań, Legionie!
A jak pokonamy całą planetę nieumarłych?
Optimusie! Rejestruję szybko zwiększającą się masę w wirze ich kosmicznego mostu z charakterystycznym rodzajem energii.
Mroczny energon. Ratchet, musimy zniszczyć most kosmiczny. Jest w nim dość ożywionego energonu, by uzyskać detonację. Brak nam tylko ognia do rozpalenia.
Gdybym tylko wiedział, jak zbudowano ten most, poradziłbym sobie z tym bez najmniejszego problemu.
Y, ten schemat pomoże?
Optimusie, muszę to powiedzieć. Most kosmiczny to nasza jedyna nadzieja powrotu na Cybertron. Czy jesteś pewien, że to jedyne rozwiązanie?
Obawiam się, że tak.
A więc niech będzie. Rozświetlmy tę najmroczniejszą godzinę.
Autoboty, zajmijcie pozycję. Ratchet przejmuje dowodzenie. Ja zostanę na straży.
Twoje autoboty są mądre, Optimusie. Wiedzą, kiedy się wycofać.
Nie mam żadnych złudzeń, że pokonam twoją armię, Megatronie, ale mogę zmienić jej cele, likwidując jej głowę.
<laughs> Szczerze w to wątpię, Optimusie, bo mnie przepełnia ta sama moc.
Jeden przeżyje, jeden zginie.
Te robaki się zbliżają. To źle, nie?
Ratchet, mamy pozycję.
Arcee, słuchaj uważnie.
Mistrzu!
Starscream, o co chodzi?
Nie chciałbym kwestionować twojej niezgłębionej mądrości, ale wydaje mi się, że autoboty znowu coś knują. Tym razem pod twoim mostem.
A, chciałeś mnie zmylić, Optimusie. Byłby z ciebie wspaniały Decepticon.
Już wybrałem swoją drogę.
Starscream, moja armia się zbliża. Łącz się z mostem, by ją przejąć.
Idźcie wzdłuż przewodów łączących regulator przepływu z energonową pompą. Powinien być zawór.
Widzę go.
Dobrze. Aby zwrócić tę moc przeciwko samej sobie, wystarczy przebiegunować prąd.
Prąd przebiegunowany.
Jest! Tak? Przygotuję most ziemny.
Starscream! Gdzie jest mój statek?
W życiu nie zdążymy! Lordzie Megatronie, nie bądź głupcem! Musisz stamtąd uciekać!
Optimusie, most ziemny jest gotowy i czeka.
Autoboty, skaczcie!
Mój legion. Nie!
Słuchajcie, Decepticony! Z głębokim smutkiem dowiedziałem się właśnie, że iskra Megatrona zgasła na zawsze. Niech żyje Starscream!
Myślisz, że oni...
Cztery sygnały życia. Jeden bardzo słaby.
Bulkhead!
Jednego z nas już straciliśmy. Nie dopuśćmy, by było nas jeszcze mniej.
Arcee.
Jack, serio? Są inne motocykle na świecie.
Ale ty jesteś pierwsza.
A Megatron?
Nawet on nie mógł przeżyć tego wybuchu.
Prime. Nie miałem okazji wam podziękować. Jestem wam wdzięczny. Wszyscy jesteśmy.
Czy to jest ten moment, w którym żegnacie się z nami i każecie nam o sobie zapomnieć?
Nie mając środków, by opuścić ten świat, Autoboty czerpią siłę z więzi, które się wytworzyły z trójką naszych młodych przyjaciół. Prawdziwych wojowników. Jeśli nie z krwi i kości, to z ducha. Nazywam się Optimus Prime i wysyłam tę wiadomość. Choć nie mieliśmy zamieszkać na Ziemi, wydaje się, że tu zostaniemy. Jeśli zbliżysz się do tej planety z wrogim zamiarem, wiedz, że będziemy się bronić. Będziemy bronić rasy ludzkiej. Będziemy bronić naszego domu.